Ja jednak będę trzymał się tematu, bo miało być rolnictwo, więc będzie rolnictwo.
I polityka klimatyczna.
Jestem, ja jestem fanem dobrej orki. Mógłbym to pytanie skierować do Szymona Hołowni, ale już wykorzystałem, więc do Sławomira Mentzena. Jak pan się czuje z tym, że został pan nazwany szczurem? Wprawdzie szczurem piżmowym, więc nie brzmi to aż tak źle, ale jednak szczurem. Lubię te wasze przepychanki, więc postanowiłem wykorzystać to pytanie, aby sobie posłuchać tego więcej.
Ja nie tylko zostałem nazwany szczurem przez marszałka Hołownię, zostałem też nazwany pasożytem. Zresztą tutaj pozostali politycy z tych partii nazywają mnie też idiotą, nazywają mnie głupkiem. Niektóre tygodniki umieszczają na okładce moją podobiznę upozorowaną na ofiarę gwałtu. Uważam, że polityk musi mieć ciężką, grubą skórę i mam nadzieję, że mam tą grubą skórę. Natomiast jest zupełnie oczywiste, że marszałek Hołownia łamie swoją obietnicę, którą dał wyborcom, bo obiecał nową jakość debaty. Obiecał, że będziemy wreszcie rozmawiać o ważnych rzeczach, po czym wychodzi na konferencje prasowe, mówi jakieś bzdury o finansowaniu, o finansowaniu mojej kampanii wyborczej. Nie dowierza pan, że można efektywnie wydawać pieniądze. Tak? Od wpłaty mamy od naszych wyborców, ponieważ my szanujemy pieniądze ludzi. Pan wziął na tą debatę, na tą kampanię kredyt w wysokości siedmiu milionów złotych. Na co pan chce wydać te siedem milionów złotych? Pana kampania względem mojej jest praktycznie w ogóle niewidoczna, bo jest pan politykiem, który marnuje pieniądze podatników. Wasz rząd marnuje pieniądze podatników i nawet nie jesteście w stanie uwierzyć, że można efektywnie wydawać pieniądze tak, jak my to robimy.